Drodzy Katarzyno i Michale, przybyliście dzisiaj do naszego kościoła zatroskani o waszą miłość. Chcecie ją powierzyć Panu Bogu, macie świadomość tego, jak wielkim jest ona skarbem. To miłość, która was połączyła. W otoczeniu waszych bliskich, rodzin, przyjaciół, znajomych pragniecie uroczyście powiedzieć Panu Bogu o waszej miłości. W ten sposób naśladujecie dobrego budowniczego z Ewangelii, który dom swój zbudował na skale. Budowanie na Bogu, na Jego Słowie, na Ewangelii jest budowaniem na trwałym fundamencie.
No żeby było te wisienki widać, co nie? Tak jakoś.
Dobra, pasuje.
Pasuje, dziękuję.
Pasuje.
Anna, dir vielleicht die Kette anziehen.
Guck mal, so sieht das von hinten aus.
Nee, das sieht perfekt aus, Anna.
Nie mamy w naszym życiu mocniejszego fundamentu niż Bóg. I On dzisiaj pragnie być fundamentem waszego małżeńskiego i rodzinnego życia.
Dankeschön, Anna.
Gerne. Okay, dann müssen wir uns noch umarmen.
Pan Bóg wam błogosławi, to znaczy pięknie mówi, dobrze wam życzy, udziela wam tego, czego potrzebne, aby jak najlepiej wypełnić tę przysięgę, którą za chwilę wypowiecie. Moi drodzy, życzę wam z całego serca, abyście w miarę upływu miesięcy i lat byli coraz bardziej w sobie zakochani. Często wracajcie do tych dzisiejszych pięknych chwil. Na drogę wspólnego życia nie wkraczacie sami, ale idzie z wami Bóg, aby wam błogosławić. Zatroszczcie się o Jego obecność w waszym małżeństwie i rodzinie, a i On będzie troszczył się o was każdego dnia.
I ślubuję Ci wierność
I ślubuję ci miłość i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci.
Nas nagrywają?
No.
Oj.
Wow, wisienki sobie.
<laughs> Tak, ale ślicznie wyglądasz. Ładną sukienkę wybrałeś.
Tak.
Take a walk along the street if I'm feeling desert. All of this convenience just doesn't work for me. I wanna play with fire, let me get hurt. Can we take it back to 95? Before we had this drama in our lives. Just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life. Go get your DeLorean. Oh, I miss the summers with you.
Zobacz, słonek nas dzwoni. To jest to.
I snuck in your window. No friend request, no. Just spent the night. I had to walk right up to your locker and risk you say, boy, just don't bother. I know this all just makes me sound ancient, but sons and daughters, that shit was amazing. Can we take it back to 95? Before we had this drama in our lives. Just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life. Go get your DeLorean. Go get your DeLorean.
Kasia, Michałku, wszystkiego najlepszego.
Dużo szczęścia, żeby ten dzień tak jak dzisiaj, tak całe życie wasze było, takie pełne miłości.
Oh, ich wünsche denen viel Liebe, Glück.
Żebyście się szanowali i kochali jak do tej pory. I oby wam się to nigdy nie znudziło.
No i jeszcze dorzućmy wnuczków, gromadka wnuczków.
No, my czekamy na dzieci.
Dużo miłości, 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 długich lat życia i potomstwa.
Oby wam tak powodziło jak do tej pory, żebyście byli tak szczęśliwi i wspaniali razem. No.
Dobrej pracy, jak i dla Michałka, tak i dla Kasi. No i czego sobie w życiu życzycie? A, i jeszcze wygrania w Totolotka.
Wszystkiego najlepszego!
Can we take it back to 95? Before we had this drama in our lives. Just staring at the screen every day and night. I miss the rush of living in real life.